Cześć, witajcie przed Panie Boszu. Dzisiaj Habajuza na warsztacie. Szybki serwis. Zastanawiałem się, wiecie, że coś mi kurczę stukocze, nie? Coś tam łańcuszek rozrządu mi stukocze, no i kurczę, zajrzałem tu, no. Roleczka, widać elegancka. Tutaj rolka prowadząca, elegancka. Znalazłem, co prawda, jeszcze kawałek, wiecie, tamtej starej rolki, to taki wypchnięty, ale on raczej niczemu nie szkodził. No i dalej się zastanawiam, o co kurczę chodzi, czemu to nie chce działać. No tu fajnie spręży, nie? No w tym momencie jest wyciągnięty. No i właśnie, wyciągnięty. Zacząłem wyciągać, wiecie, tyle napinacza, nie? Coś, a zobaczę, no tak coś mi to troszkę bezprajcuje, nie do końca fajnie to chodzi. I szczerze, jak to rozebrałem, już po ręce nie widać. <laughs> Ale masa, naprawdę masa takiej drobnicy naładowana po pierwsze tu, całe to było załadowane, zapchane. Druga rzecz, tu sprężynę nawet, cała była zapchana takim syfem. Nie wiem, gdzieś tu o takimi dinksami jak tu jest, o. Takie, wiecie, taki szuwaks po prostu, wiecie, z... Po pierwsze podejrzewam raz, że ze starości, wiecie, no to już ma trochę tych kilometrów zrobione. A druga sprawa, <coughs> podejrzewam, że z tej cholernej rolki to zostało. No i co? Co się działo? Napinacz nie działał prawidłowo. W ogóle to fajnie wygniecione już jest, ta guma. Będę musiał po prostu kiedyś to wyciągnąć, zmienić na nowe. Ale kto wie, ten wie, że tutaj, spróbuję wam to wyostrzyć, o, jest taka kuleczka, nie? I ta kuleczka, ona tu nie jest bez powodu. Ona w jedną stronę przepuszcza, w drugą stronę blokuje. Od tej strony tutaj, czyli tak napinacz się wciska, blokuje przepływ, a do góry zaciąga. Dlaczego to tak jest? Ano po to, że ta sprężyna, ona tylko tak naprawdę ustala nam, wiecie, odpycha nam delikatnie ten napinacz, a całą robotę właśnie robi to urządzenie. Ta kuleczka tutaj w środku. I jak to działa? Ja w ogóle się dziwiłem, skąd mam wyciek. I wyciek właśnie między innymi miałem tutaj. To chodzi taka śrubka. Teraz chyba tu nie znajdę. No jest taka śrubka z takim o-ringiem. W sensie nie śrubka, a takie z o-ringiem. O-ring też będę musiał zaraz wymienić. I się zastanawiam, dlaczego właśnie mi tu cieknie. I prawdopodobnie ciekło przez to, że tu albo przepuszczało, albo nie przepuszczało. No cuda nie dziwię się tu musiała dziać. I po prostu to nie odbijało, tak? Nie. Ten olej nie pracował tu tak jak powinien. Po prostu chodziło to luźno, chodziło tylko na samej sprężynie. A to chodzi o to, że to ma chodzić nie na samej sprężynie. To ma właśnie ta śrubeczka tutaj ma nam działać jako amortyzator. Bo to jest taki zwany olejowy ten napinacz. I mam nadzieję, że to właśnie przez to ten, no czasami szczelkotał, no bo on tu, wiecie, to sobie tak o, dosyć luźno latało, w sensie ta sprężyna sprężynowała, ale to tylko sprężyna sprężynowała. Nie było sprężynowania olejowego. Tak więc mam nadzieję, że po tej operacji No się to ustabilizuje, bo bałem się, naprawdę bałem się, dlatego to rozbieram. Bałem się, że po prostu ten trybik, nie? Ta guma tutaj na często to lubi się zużyć, rozpaść też i wiem, że to o to chodzi. No tu jednak nie, jednak niespodzianka, jednak coś innego. To mnie w sumie cieszy, bo nie mam tego trybika, wiecie, tylko rozebrałem, bo że ten dekiel zmienię, a coś, ja już dekiel zmienię, to przy okazji, kurde, wezmę tam, zajrzę, co tu się dzieje i żeby to się, wiecie, nie rozpadło. No i taka to niespodzianka. No co, no naprawa łatwa, tak? Przy okazji na szczęście udało się mi o-ring znaleźć, bo jak ściągałem, to ten o-ring, wiecie, oryginalny, to ładny, taki fajny jest, gumowy. Ale gdzieś tylko przyciąłem, jak go ściągałem, <laughs> niestety, albo był przycięty wcześniej, nie wiem, ciężko powiedzieć. No to żadne forfolce mi to nie poleciało, więc może fabrycznie, ale na szczęście znalazłem w moich zapasach uszczelek. <laughs> Jeszcze taki nowy, więc się uda założyć. No i co, tutaj jest dekielek stawiony, wyczyszczony. Dlaczego on tu jest? To wam pokażę magię. <laughs> Widzicie tutaj, to jest szczelina. Co ja to rozkręcę i zobaczę, bo wiecie, jest tak, na czuja, na superglue to <laughs> spróbuję złapać. Ale powiem wam, że tak jest, że praktycznie od samej nowości, nie? O, tu gdzieś lata mój kolega, o, ucich. To trzmiel gdzieś lata. <laughs> On to gdzieś sobie co roku przylatuje, robi gniazdo. No, za chwilę pewnie tu wyleci, znowu będzie mi brzęcać. Ale no. Tak oto właśnie wygląda mój dekielek. O, co ci dziada? O, jest to. <laughs> To jest trzmiel kolega. Gdzieś tu szuka miejsca, żeby sobie gniazdo pewnie uwić. No. Pokaż się tu, panie kolego. Ja mu tu krzywdy nie robię, bo trzmiele są porządne zwierzaczki. A taki grubasek. Wiecie, to śmietnik jest, taki częściowy. I sobie tu szuka gniazda. Tak mówię, nic mu nie robię, on mi też raczej, mam nadzieję, nigdy nic nie zrobi. Wiecie, trzmiele nie są groźne. One sobie tam latają, sobie żyją. Kwiatki zapylają. Tylko jak współczuję mu takiego życia tutaj w garażu. Bo wiecie, tutaj syfu od cholery. Smary, nie smary. No jakoś chłopak sobie tutaj radzi. No, ale dobra, wracając. Tak właśnie u mnie dekielek wygląda. Takie to jest pęknięcie, miałem ten dekiel zmieniać. Miałem zamówić i zapomniałem sobie o tym. On jest pęknięty aż tam. Czyli prawie przez całą długość, o, tu się kończy pęknięcie. Tak więc trzyma się naprawdę niewiele, a co najlepsze, tutaj w to miejsce, tu, o, tu są dwie śrubki, tu przychodzi rozrusznik. Ja tej śrubki nie miałem w ogóle, panie śmielnie, proszę mi po nodze nie chodzić. Tutaj tej śrubki nie miałem w ogóle przekręconej. Jakimś cudem, tyle lat, jak mówię, rozrusznik, ciężki rozrusznik tu jest i to się trzyma. <laughs> Kiedyś może pęknie. <laughs> Nie no, muszę w ogóle ten dekiel zamówić jeszcze, zanim, nie wiem, GPK sprzedam albo zmienię cokolwiek, no to musi pójść do zmiany. No niestety, no tak mówię, dzisiaj na czuję, spróbowałem tak z ciekawości na superglue złapać i co ciekawe, widzę, że złapało. No bo to wiecie, to się było przesunięcie spore. Szczelina to była duża. A to momencie, no coś tam widzę, że jest to jeszcze jakaś szczelinka, o.
Tu może będzie widać, że prześwituje. O, tu widać delikatnie prześwituje, no ale jest mniejsza niż była. To jest najważniejsze. <laughs> Nic, ja się biorę za składanie tego. Bo trochę roboty mnie to jeszcze czeka. A żeby nie przeciągać, to no, trzeba to poskładać. Swoją drogą miałem dzisiaj robić o ten silnik, który jest tutaj z tyłu. Więc zacząłem to kompletować, okazało się, że tak, brakuje łożyska igiełkowego. W ogóle tutaj jest wybierak cały. Zobaczcie, jakie to jest tu popękane, o. No ale ostrość, o, popękane to w pierony. Nie wiem, jak to będzie działać, no ale no chyba takie złożę, no bo gościu tanio, szybko, no to będzie tanio, szybko, że tak powiem. Może nie tak szybko, bo no muszę kurde na to łożysko zamówić, no bo bez łożyska igiełkowego, wiecie, skrzyni, no to nie poradzę. A nie mam takiego nawet używanego, nie znalazłem nigdzie w swoich zapasach, więc no będę musiał coś nowego zamówić. No i parę rzeczy tam jeszcze, już nie pamiętam co. No coś tam jeszcze zapisane miałem, no. Dobra, to na tyle w tym nagraniu. A w ogóle sobie dobra, może nie na tyle, pokażę wam tą maszynę jeszcze. Ja wam oddzielnie materiał nagrać, ale chyba w tym materiale to zmieszczę. Taka maszyna potężna. Tak, potężna maszyna Kymco Downtown. <laughs> Downtown! Taka oto bestia. Patrzcie, jakie to są kurde zegary. Proszę was bardzo. I popatrzcie się, to nawet ma. O, tu widać ikonki Bluetootha i Wi-Fi i GPS-a. Wedle tego, co z właścicielem. No, telefon się od tego, z tego, co z właścicielem rozmawiałem, to tu nawet jakaś nawigacja jest do tego. Tu oczywiście wyświetla taki LCD, na którym niewiele widać, jak się źle patrzy, w szczególności z telefonu. Ale proszę wybaczyć, o. No powiem wam, fajna maszyna. Fajnie to gada. Fajnie sobie to cichutko perkłoce. No fajne, fajne. <laughs> Na razie nic wam wiele o nim nie powiem. No bo dopiero jest w remoncie. Jedno, co mi się spodobało, a jednocześnie się przestraszyłem. Więc widzicie, taki guziczek, nie? Taki żółty guziczek. I magic. <laughs> Wasza stacyjka tu jest nieotwieralna. Nie działa. Nabiera trzeba magii. Tak, a tutaj jest taka specjalna magia, którą sam przez przypadek zauważyłem, bo się bałem, że nic z tego. <laughs> I widzicie, gwiazdka otwarte. Końcówka kluczyka. Taka specyficzna, fajna. W razie czego, jak ktoś by wam chciał ukraść, to sobie, wiecie, to zamykacie wcześniej. No i co? No i nie ukradnie. No przynajmniej będzie się głowić. Jak to otworzyć? <laughs> Bo sam się chwilę głowiłem, jak się mi to, wiecie, zamkło. Przez przypadek. Bo szukałem, wiecie, gdzie to się kufer otwiera, nie? I teraz ciekawe, to jest kufer na siłowniku. Nie, czekajcie, muszę sobie sam przypomnieć, jak się to <laughs> teraz zrobiło. Chyba tak. Kurczę, jakoś tu w którąś stronę się go przekręcało. Chwila, moment. Dobra, ja tu szukam, szukam, to wystarczyło w lewą stronę przekręcić. <laughs> I on patrzy się tak. Tu jest zamknięty.
Ha, na siłowniku. Pojemnościowo? No, trochę miejsca tu jest. Kask się to myślę zmieści. Myślę, że to jest, wiecie, takie głębienie właśnie jak pod kask. Na siłowniczku, powiem wam, fajne to. To mi się podoba. Tyk, zamykacie, już zamknięte. Francja elegancja. Zobaczcie, schowków. Tu mamy jeden schowek. Tutaj drugi schowek. Tu mamy wlew paliwa. Też ciekawe miejsce. I tyle na razie tutaj znalazłem. <laughs> A można, co to będzie zrobić? A no, serwis taki podstawowy. W takim kosie. Taki podstawowy serwis będzie robiony, czyli wiecie, pasek, olej, płyny hamulcowe, jakiś tam diagnoza klocków, takich rzeczy, płyn chłodniczy, no i coś tam chyba jeszcze z takich podstawowych rzeczy. No, a taka oto fajna maszyna, taki skuter. No bestia, powiem wam rozmiarowo, o widzicie, tam jest zwykła 50, <laughs> jakiś tam kiłejk, a tu jest ten skuter. No jest giga różnica, nawet między Jeepikiem, no to Jeepik to jest taki pierdzik, czy to można powiedzieć. No to wygląda jak powinny motocykl. Przynajmniej to wygląda jak jakaś, nie wiem, 400, 300. To jest 125. No, dobra, tyle w tym materiale, także trzymajcie, cześć i do zobaczenia w kolejnym filmach. Na razie, elo yo!